Czy Polska stanie się Palestyną Europy? O tym w najnowszej książce Krzysztofa Balińskiego. Książka dostępna na capitalbook.pl.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Rząd Donalda Tuska anulował decyzję rządu Mateusza Morawieckiego o wysłaniu do konsultacji do Trybunału Konstytucyjnego konwencji stambulskiej. O co chodzi? Rząd Mateusza Morawieckiego, fatalny rząd dla Polski, doszedł do wniosku, że nie będzie drażnił swoich konserwatywnych wyborców podpisaniem konwencji stambulskiej, a równolegle nie chciał oficjalnie ogłosić w obawie przed reakcją środowisk lewackich, że tej konwencji nie podpisuje, więc zrobił taki unik i wysłał tą konwencję do Trybunału Konstytucyjnego, żeby Trybunał Konstytucyjny orzekł, czy ona jest zgodna z polską konstytucją, a tak naprawdę po to, żeby to w Trybunale Konstytucyjnym utkwiło na lata i rzeczywiście utkwiło. Trybunał Konstytucyjny gdzieś chyba to zapytanie rządu Morawieckiego do jakiejś zamrażarki trybunałowej wsadził i się tym nie zajmował. <clears throat> W każdym razie rząd Donalda Tuska ogłosił, że wycofuje to zapytanie, że wycofuje tą sprawę w ogóle z Trybunału Konstytucyjnego, co oznacza, że rząd Donalda Tuska będzie chciał konwencję stambulską podpisać i Sejm ją ratyfikuje. Co oznacza podpisanie przez Polskę konwencji stambulskiej? Podpisanie konwencji stambulskiej oznacza wprowadzenie wszystkich zawartych w niej zasad, czyli skrajnego lewactwa, które tam zapisano pod pretekstem ochrony praw kobiet. No, z konwencją stambulską jest tak jak z innymi lewackimi socjalistycznymi aktami prawnymi, to znaczy za pięknymi hasłami kryje się złowroga treść. Tutaj, jak Państwo sobie przeczytacie na stronie sejmowej treść konwencji stambulskiej, to jest kilkadziesiąt stron, ale w dwóch językach, więc tam trochę ponad 20 stron po polsku. No ona się zaczyna od takiej wzniosłej preambuły, pełnej pięknych słów o tym, jak to należy chronić kobiety, których historyczna rola była gorsza niż rola mężczyzn, że tutaj piszą autorzy tej konwencji stambulskiej o historycznej dominacji mężczyzn, etc., etc. I zwróćcie Państwo uwagę, że pod tym pretekstem wprowadza się narzędzia prawne dające kobietom ogromne możliwości do nadużyć. Pokażę Państwu na przykład artykuł 40 tej konwencji. Macie tutaj Państwo go w tym momencie widzicie i ja go przeczytam Państwu, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy.
Tenże artykuł 40 brzmi tak. Strony, a strony to znaczy wszystkie podpisujące państwa, strony przyjmą konieczne środki ustawodawcze lub inne środki w celu zapewnienia, by za jakąkolwiek formę niepożądanych zachowań werbalnych, niewerbalnych lub fizycznych o charakterze seksualnym, których celem lub skutkiem jest naruszenie godności osoby, zwłaszcza poprzez tworzenie atmosfery zastraszania, wrogości, upodlenia, poniżenia lub obrazy, groziła odpowiedzialność karna lub inny rodzaj odpowiedzialności prawnej. Co to tak naprawdę w praktyce oznacza? Choćby ten jeden artykuł daje ogromne możliwości nadużyć. No bo tam jest mowa o zachowaniach werbalnych i niewerbalnych. A co to są zachowania niewerbalne? No na przykład puszczenie oka do kobiety, wysłanie bukietu kwiatów kobiecie albo coś takiego. I to staje się czynem przestępnym, jeżeli w myśl tego artykułu kobieta odbiera to jako jakąś formę tam nękania, prawda? No, absurdalna zupełnie rzecz, dlatego że to daje ogromne pole do nadużyć, prawda? No, na podstawie zapisu tej konwencji to kobieta może podać do sądu mężczyznę w trybie cywilnym i karnym. No, jeżeli na przykład mężczyzna będzie chciał zaprosić ją do kina, albo jeżeli w jej obecności powie coś, co jej się nie spodoba, prawda? Nawet nie do niej. O. Jedziemy sobie na wycieczkę na kajaki albo w góry w kilkudziesięcioosobowym gronie, ja rozmawiam z przypadkowym tam innym wycieczkowiczem o sprawach nas interesujących i w trakcie tego spaceru wygłaszam pogląd, który się nie podoba idącej 4 czy 5 kroków przede mną kobiecie, prawda? Ona to może uznać wtedy za jakąś formę agresji werbalnej albo niewerbalnej i wezwać policję, skierować sprawę do sądu w trybie cywilnym i karnym, prawda? No i ta konwencja stambulska otwiera właśnie drogę do kierowania mnóstwa idiotycznych spraw do sądów, prawda? No i co wtedy się dzieje dalej? No ja, stając przed niezawisłym sądem jako oskarżony o naruszenie tej konwencji stambulskiej, no staję pod ryzykiem, że będę musiał takiej obrażonej na mnie damie, no na przykład już po skazaniu mnie, zapłacić karę finansową, bo tutaj mówi ten artykuł o postępowaniu karnym i nie tylko karnym, więc karnym i cywilnym. W cywilnym no to jest najczęściej właśnie o jakieś pieniądze, czyli jeżeli ja chcę tego uniknąć, no to muszę wtedy zawrzeć ugodę z taką nielubiącą mnie panią, a ona zatrze rączki i powie, no to kolego, płać mi tam tyle i tyle w stosunku do tego, ile zarabiasz, prawda? No tak to będzie wyglądać w praktyce. To jest tylko jeden artykuł, który ja Państwu zacytowałem.
I to podpisanie tej konwencji spowoduje właśnie to, że panie, którym w życiu się nie udało, tak to delikatnie powiedzmy ze względu na algorytmy nadawcy, no będą z dziką pasją mścić się na mężczyznach i pod pozorem właśnie, na podstawie tego artykułu 40 każde zachowanie interpretować jako zachowanie tam, prawda, naruszające coś niezgodne z prawem, konwencją, etc., etc. To doprowadzi do tego, że z jednej strony, bo skutki będą trzy, doprowadzi to z jednej strony do zalania polskich sądów <laughs> kolejną ilością spraw absolutnie bez sensu. Po drugie, wyroki w tych sprawach, no, wydawane często też przez panie, którym w życiu się nie udało, bo i takich w sądach polskich nie brakuje, spowodują upadek autorytetu sądów w ogóle. Trzeci skutek to oczywiście taki, że mężczyźni w trosce o własne portfele no, będą się bali podejmować jakichkolwiek działań w stosunku do kobiet, zapraszać do kina, proponować małżeństwo i tak dalej, no bo mężczyzna dojdzie do wniosku, a no podoba mi się wprawdzie dziewczyna, no ale może ona się okaże jakąś oszalałą lewaczką i jak ja <clears throat> zaproszę ją na przykład do teatru albo na kolację, to uzna, że jest to przestępstwo przeciwko artykułowi 40 konwencji stambulskiej i poda mnie do niezawisłego sądu. Więc kto na tym najbardziej ucierpi? Normalne dziewczyny, takie, które się pukają po głowie, czytając te wszystkie lewackie bzdury i które wiedzą, że przez tą skrajną agresję feminizmu to one właśnie na tym cierpią, bo na przykład nie doświadczają adoracji ze strony mężczyzn albo w ogóle, prawda, tracą perspektywy na związki, małżeństwa z fajnymi facetami, no bo fajni faceci dochodzą do wniosku, a to nie będziemy, prawda, tutaj w żaden sposób się zalecać do kobiet, no bo jeszcze niech się okaże jedna z drugą, prawda, jakąś stambulistką zagorzałą, no i będzie. To jest pierwszy aspekt tej konwencji. Drugi, to ja sobie tutaj czytałem te zapisy tej konwencji, spójrzcie Państwo, jakiś zupełny idiotyzm. To, że konwencją reguluje się to, co przecież powinno być oczywiste. No, na przykład tam jest napisane, że zakaz zabójstw honorowych. No, jak można wprowadzać specjalną konwencję dla zakazu zabójstw honorowych, jak zabójstwo honorowe to jest zabójstwo po prostu, prawda? I podpisywanie przez Polskę takiej konwencji, no to jest o tyle dziwne, że w Polsce <laughs> nie ma żadnych zabójstw honorowych, prawda? Przecież w naszej kulturze tego nie ma. Albo Albo na przykład zwróćcie Państwo uwagę tutaj na kolejne zapisy, czyli zmuszanie do aborcji, etc., etc. Przecież to jest przestępstwo, które jest stypizowane w kodeksie karnym. No to po co my podpisujemy konwencję, która nakazuje nam karać coś, co karamy kodeksem karnym? Przecież to nie jest tak, że na przykład zmuszanie tam kobiet do jakiejś pracy ponad siły czy niewolniczej musi być uregulowane konwencją stambulską. No przecież tego zakazuje kodeks karny. I co? I będziemy mieli kodeks karny, który stanowi prawo jakieś tam, i będziemy mieli konwencję stambulską, która ten kodeks popiera, prawda? Czyli dwa razy wprowadzimy to samo prawo. Przecież idiotyzm goni idiotyzm, a potem się prawnicy będą zastanawiali, na podstawie czego jakieś tam dokumenty do sądu, pozwy kierować, czy na podstawie kodeksu karnego, czy na podstawie konwencji stambulskiej i tak dalej. No, coś nieprawdopodobnego. Przeczytajcie sobie Państwo tą konwencję, bo to jest taki, no mówię, stek lewackich bzdur. Pod pięknymi hasłami kryje się złowroga treść, z którego właśnie wynikać będzie to, co będzie wynikać z artykułu 40, czyli możliwość dowolnej interpretacji każdego zachowania i ciąganie po sądach mężczyzn po to, żeby odbierać, żeby zmuszać ich do wypłaty odszkodowań za jakieś tam zachowania, które według własnego widzimisię każdy może uznać za naganne według zapisów tej konwencji. Idiotyzm goni idiotyzm, czyli pod płaszczykiem, prawda, ochrony kobiet wprowadzono coś takiego. I to jest główny artykuł, to jest główny sens tej konwencji tak naprawdę. I to będzie miało skutki właśnie takie, o jakich mówię. Także panowie, trzymajcie się za portfele, a niezawiśli sędziowie, przygotujcie się do tego, że będziecie mieli kolejne tysiące spraw głupich, bezsensownych i niepotrzebnych w waszych sądach, które i tak już pękają w szwach od natłoku innych spraw, głupich, bezsensownych i niepotrzebnych w kilkudziesięciu procentach. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jak zwykle zachęcam do lektury moich książek. Dziś, skoro mówiliśmy o sprawach damsko-męskich, to książka, którą napisałem dla piękniejszej części rynku czytelniczego. Książka Historia oszusta matrymonialnego, który przez lata działał, są tutaj opisane różne jego metody, fatalnie skończył, ale jak to się Państwo już dowiecie sami, zachęcam do lektury. Rzadko tą książkę reklamuję. Wydawca raczej mi mówi, żebym reklamował książki polityczne, do których Państwo przywykliście.
Bardzo Państwa proszę, nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. Bardzo powoli, już znacznie przekroczyłem próg 50 tysięcy subskrybentów i powoli zmierzam do 60 tysięcy. Mam nadzieję, że Państwo pomożecie mi niedługo ten próg przekroczyć. Bardzo Państwa proszę o komentarze, o lajkowanie moich materiałów, o udostępnianie, o cytowanie, o łapki w górę, bo im więcej tych gestów z Państwa strony, tym szersze zasięgi moim materiałom daje YouTube. Tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to, jak patrzę władzy na ręce i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, zostawiam w opisie filmu linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a, a także numer rachunku bankowego do darowizn. W zeszłym roku byliście Państwo dla mnie bardzo hojni, jak chodzi o darowizny. Dziękuję wszystkim, mam nadzieję na utrzymanie i jeszcze poprawienie tej tendencji. Przypominam też Państwu, że 16 marca będą pierwsze książki, targi książki patriotycznej w Gdańsku z udziałem tak znamienitych gości jak Stanisław Michalkiewicz, Marcin Rola, Stanisław Srokowski, pani dr Ewa Kurek, profesor Piotrowski i szereg jeszcze innych. Do zobaczenia.